Dziewczyny. Dzisiaj przychodzę do Was z, takim, z taką szybką recenzją produktu, który nabyłam podczas mojej ostatniej wizyty w Berlinie. A konkretnie jest to olejek do ciała firmy Alvarde i jest to ta wersja z paczulą i czarną porzeczką. Opakowanie produktu, jak widać, jest bardzo fajne, ponieważ jest szklana buteleczka i do tego mamy pompkę. I pojemność to jest sto mililitrów, co jest, myślę, że akurat, ponieważ nie jest ani za duże, ani za małe. No, nie mam po polsku niestety żadnego pudełeczka ani opisu producenta na butelce, więc przeczytam Wam z internetu. I więc tak, jest to pielęgnujący olejek do ciała zawierający wyciąg z paczuli, czarnej porzeczki, pestek winogron, słonecznika. O świeżym, o świeżym, zmysłowym aromacie intensywnie odżywia i nawilża skórę, pozostawiając ją idealnie gładką. Produkt przebadany dermatologicznie, bez konserwantów, silikonów, olejów mineralnych, emulgatorów, coś tam, coś tam, oparty na roślinnych składnikach skontrolowanych upraw. Tak. I jak widać, zużyłam może nie za dużo go w sumie, a, aczkolwiek tak, ja przede wszystkim używam go na włosy. Robię w ten sposób, że na wieczór wyczesuję włosy bardzo dokładnie po całym dniu. Nakładam, nie wiem, tak powiedzmy z pięć pompeczek tego oleju na końcówki włosy, czyli powiedzmy na wszystko tu. Góry nie, na górę nie nakładam, ponieważ mam bardzo przetłuszczające się włosy i zazwyczaj po dwóch dniach one i tak idą do mycia, więc nie chcę jeszcze bardziej przyspieszać tego procesu. Dlatego po prostu nakładam na same jakby końcówki i no na pewno z daleka od skóry głowy. I nakładam tak, że ten olejek jakby nie spływa z nich, tylko one po prostu są całe pokryte olejkiem, ale nie, nie jest tak aż bardzo wilgotno i związuję włosy wtedy tutaj na górze w taką kitę wielką i po prostu kładę się z tym spać. Olejek nie brudzi po pościeli ani nic, więc, że tak powiem, jest łatwo w użyciu. No i na drugi dzień zmywam go, myjąc dwa razy włosy, ponieważ jeden raz zawsze czuję jednak taką tłustą powłokę na nich. Dlatego myję zawsze je dwa razy z jakimś zwykłym szamponem, albo Ziaja, albo jakiś Dove. No i na drugi dzień włosy są na serio tysiąc bardziej, tysiąc razy bardziej nawilżone, szczególnie te końcówki moje, które są po prostu w dramatycznym stanie po zimie. Odżywia, to, to najważniejsze, i pięknie pachnie. Próbowałam też używać go na różne inne miejsca ciała, że tak powiem, ale ja nie lubię takiej bardzo oleistej konsystencji, ponieważ, nie wiem, jakoś tak nieswojo się czuję, jak mam na sobie taką tłustą strasznie powłokę. Um, ale bardzo dobrze sprawdza się, jeżeli nakładam go na łokcie i ja mam, nie wiem czemu, na kostkach u nóg.
Na, na kostkach mam taką bardzo suchą skórę. Nie, nie mam pojęcia, skąd się to wzięło, ale tam też nakładam go. Jeżeli widzę, że też skóra na nosie zaczyna mi się tutaj troszkę łuszczyć, ponieważ mam katar ostatnio, to też nakładam go na nos. I co? Co jeszcze? Chyba nigdzie więcej go nie nakładam. Nie, to by było wszystko. No i w każdym razie uważam, że jest bardzo dobry produkt. Kosztował mnie chyba jakieś trzy euro, co daje niecałe piętnaście złotych, więc cena jest bardzo dobra. Wiem, że można kupić na Allegro i w internecie gdzieś tam generalnie za dwadzieścia pięć do trzydziestu złotych, co uważam, że nie jest złą ceną, aczkolwiek w najbliższym czasie chciałabym kupić jeszcze te oleje, olejki z Alterry, tak, Rossmannowe, i zobaczyć, czy jest jakaś różnica między nimi, bo jakby one nie są chyba dostępne w Polsce, nigdy ich nie widziałam w żadnych drogeriach, a jeżeli mamy nasz polski odpowiednik, to oczywiście myślę, że warto spróbować. E, tak, i chyba to byłoby na tyle. Chciałam Was się tylko zapytać, czy jeżeli Wy używacie olejów jakichkolwiek, szczególnie tych takich właśnie drogeryjnych, to czy nakładacie je na całe włosy, czyli jakby na skórę głowy też, czy tylko na końcówki, ponieważ ja do końca nie wiem, czy dobrze robię nakładając tylko na końcówki. Boję się, że na drugi dzień wstanę i po prostu przetłuszczę całe włosy i nie będę mogła tego zmyć z głowy, no i poza tym, że właśnie włosy będą się szybciej przetłuszczać. Więc proszę napiszcie mi, jak Wy używacie olejów na włosy. No i mam nadzieję, że filmik Wam się podobał i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!